O, przepraszam, musiałem zrobić małą przerwę, zobaczyć ile już się nagrywa. No nic, a my nadal nie widzimy żadnej góry, nie?
Następna góra też była
I znowu pustynia. O! Wioska! Niemożliwe, wioskę mamy. Zobaczcie.
W tym przypadku Krasnoludy pójść do szpitale
Słoneczko zachodzi. Chyba się osiedlimy, nie? Na tą noc w tej wiosce. Chyba tak. O, tam jakieś drzewka widzę ładne. O, lag, lag. O Jezu, lagi. Dalej wyrenderuj się świat.
Może wywołać nie jeden uśmiech, ale
No. Come on. Come on.
Wczoraj porozmawiać
O, już? O, dobra. No, dalej świat, renderuj się. Nie, nie rób mi tego. Już? Chyba jeszcze nie. O, dobra. No nic, prześpimy się tutaj. No nic, chyba tutaj zakończymy na tym nasz odcinek. Ja tutaj się osiedlę w tej wiosce. I w następnym odcinku będziemy szukać nadal domku, nie? Miejsca na domek, przepraszam. No, no to więc kończymy na tym ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku.